Na ostatniej edycji Craftcore'a.
No, no to on to po mnie, bo ja grałem na... Leży, tam no.
No ta kurwa tepa jebana w dupę, kurwa znowu tu przyszła szmato, wypierdalaj, bo ci kurwa kopa na łeb szmato zajebie. Ty kurwo ulana, dziwko pierdolona, wypierdalaj mi kurwa za bramę, ty szmato jebana kurwa w dupę.
Że jedziesz Paweł, Paweł, kurwa, gaz tam z nim, jedziesz, kurwa.
Paweł, jedziesz na rowerze.
Ty kurwo!
Dobrze, Pawello.
Chodź tu, ty kurwo jebana.
Ej, Szmarag, ej, Szmarag, wiesz jaki jest plus?
Twój stary ma kurwa gluta na piździe, wypierdalaj, się napierdalaj.
Ej, wiesz jaki jest plus?
Rozkapuj. Będę luty.
Gdzie ta dziwka jest?
Ej, ma ktoś T N T dużo?
Brawo, oddaj.
Ej,
Co tam jest na dole?
Ej, czekaj.
Ej, ma ktoś dużo T N T?
Ej, Magda, z jaką ty laską grasz w planach w jednej gildii? Była jeszcze, była ta, Klaudia jeszcze była?
Polka X.
Nie, nie.
Spychała.
Nie wiem.
Magda, pamiętasz, że była jeszcze Klaudia kiedyś, ta, ta polityczka? Co miała dwadzieścia parę lat?
Dziewczyna Sariolewa.
Co?
No to, no to co budowała te designy, pamiętasz?
No to Klaudia, coś tam.
Ja gram
No, to, ona była Dobra, no.
Polizał Prokac, łatwo. Kurwa!
Dobra.
Tak!
Nice.
Kto polizał?
Ktoś tu miał taki nick.
Prokac polizał.
Nagrałeś to?
Prokat z glut.
Ale to- to-
Od Francuza.
Kurwa, ja
Francuz, kocham cię.
Dobrze, Francuz.
Ja na tą inną sukę poluję.
Po francusku ci ktoś zrobi.
Kogo zabił?
Ja zabiłem, kurwa, jeszcze nagra...
Inek wypierdalaj zbierać drewno.
Ej, mam Zamknij pizdę, kurwa, kocopole jebane.
Główny budowniczy ma iść zbierać drewno.
No zbierał ze mną już. Ale to dobrze brzmi, nie? Główny budowniczy, rozumiesz ty kurwo? Główny, rozumiesz?
Gówniany.
Gówniany, o to mi chodziło.
Pójdzie.
Ale kurwa w designie?
zamku?
Znaczy na zamku?
No sto procent jest gdzieś tu.
Albo on może wytykał gdzieś tam.
Nie pierdolcie, że typy znowu się wbiły do zamku.
No może jeden.
Jest tu! Mam go! Skurwyl dostał!
Dobra, bota, kurwa.
zjebany.
<laughs> Co już pokazuje?
Co już pokazuje?
Co jest? Nie ma.
Ja go w kolano tu, tu upierdolę już, czekaj.
Na szczęście z te, w tym nad tutaj są daszki. Bez pereł to może drągalar ssać.
Może kurwa cęka ociosać.
Polizał.
Najwyżej.
Mam, mam knockbacka.
Daj mi knoka z tego.
Ile płacisz?
No daj mi kurwa!
<laughs> Ile płacisz?